Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku porównanie dwóch par butów. Mamy tutaj Freak trzy, tutaj akurat wersja Uno oraz Puma M B zero jeden, tutaj akurat wersja Galaxy. Są to buty, o które prosiliście dość często, więc no porównamy, porównamy. Oczywiście w komentarzach możecie pisać, jakie porównania wy byście chcieli zobaczyć i w jakimś czasie na pewno je zrobimy. Dokładnie, więc jeśli waszego porównania nie ma w następnym już odcinku, to nie płaczcie, w końcu powstanie. Tak jak osoba, która prosiła o top pięć butów low, też je dostanie, ale najpierw musiałem zrobić high, bo z lowami muszę poczekać jeszcze na dwie parki butów. Dobra, ale przejdźmy już do samego odcinka. Pierwsza kategoria, cena do sztosa. Cena tutaj jest retailowo, w zależności od C W tutaj i od miejsca, gdzie kupujecie, bo cena na Pumie jest tutaj czasami niższa, <laughs> czasami wyższa. W ogóle to jest dziwne z cenami Pumy, to jest tragiczne, yy, ciężko nadążyć. Tutaj mamy pięćset czterdzieści dziewięć złotych retail. Lepsze promki, tu nie ma żadnych promek. Jeśli chodzi o sztosy, to wszystkie z Uno uważam za dowalone. Poza tymi z Uno, oj, ciężko, może to takie jasno-niebieskie, e, takie wodne, chyba Wilkuje ma nawet. To ono takie nawet, mm, co jeszcze? Raczej myślę, że reszta C W jest taka, no spoko są, ale nic wybitnego. Za to tutaj, jeśli chodzi o sztosy, Rick and Morty, Galaxy, yy, czy te wielokolorowe, które też zobaczycie na kanale, też będzie. Więc no opcji jest dużo i uważam, że ciężko wygrać, jeśli chodzi o sztosy z nimi. I dałbym tutaj punkt jednak, no niestety dostępność tego buta to dalej jest dramat po takim czasie. Ja ten chyba odcinek z nimi nagrywałem w grudniu. Mamy sierpień i dalej ciężko je dostać. Niestety, moi drodzy, Puma M B zero jeden to święty graal, ale zapraszam na mojego Discorda, link oczywiście macie w opisie. Ludzie się czasami dziwią, jak tam ludzie mają po kilka par M B. Da się, da się, a wszystko tam wam wytłumaczą. Dobra, tutaj punkcik leci i mamy jeden do zera. Kolejna kategoria to amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, dwa zupełnie inne podejścia, ponieważ tutaj mamy pianeczkę, tutaj mamy poduszeczkę i tu już musicie wybrać, co wy lubicie. Czy lubicie to tak jak tutaj jest poduszeczka z przodu, co ja osobiście Może poza Zoom Trouble uważam za najlepszy system amortyzacyjny z poduszką. Dla mnie to jest mega giga plus. Wiem, że można by powiedzieć, że w LeBronach siedemnastkach było i ja uwielbiałem LeBrony siedemnastki, ale LeBrony już mają inny system amortyzacyjny, inaczej po prostu rozłożoną tą poduszkę. Tutaj jest zaje fajnie i bardzo to lubię. Tutaj poduszka fajna, responsywna, bardzo lubię, ale to nie jest to samo, więc ja punkt dam ponownie tutaj i friki prowadzą już dwa do zera. Kolejna kategoria to trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, to tak, tu jest bardzo dobra trakcja, a tu jest bardzo dobra trakcja plus, więc naprawdę buty, jeśli chodzi o klejenie się parkietu, jest, oba są naprawdę na bardzo wysokim poziomie, to jest wszystko high tier. Tylko tu jest Puma, a Puma zawsze ma genialną trakcję. Poza podobno Nitro Fusion, w nich nie grałem, ale podobno tam jest troszkę gorzej, więc nie chcę się wypowiadać, więc się nie wypowiem. Ale tak to wszystko, reszta co miałem, no i Puma, nie no, Hardwoody nawet też dobrze się kleiły, więc wszystko. Poza tymi Nitro Fusion, bo ich nie miałem. To tutaj naprawdę ta trakcja jest nieziemska. Tutaj trakcja jest mega dobra, naprawdę, też klei się super na hali, bo na outdoor te buty to już bardzo średnia opcja. Wiele razy też pytacie, czy na outdoor te czy te. Zdecydowanie nie te, ponieważ ta guma jest tak miękka, że jej to by w chwilę nie było. Niestety, bardzo lubię te buty, ale na outdoor one się nie nadają, moi drodzy. Nie nadają się, więc no niestety tutaj musimy podziękować i trakcja leci do Pum M B zero jeden i mamy dwa do jednego. Kolejną kategorią będzie wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, to tak, tutaj jest naprawdę mega wygodnie. Tylko jedyny mankament, jaki jest, jak zawsze, to tutaj troszeczkę więcej poduszek, lepszej jakości byłoby super, dodatkowo lepiej by zamknęło stopę. Tutaj wywalenie strapa i byłoby genialny but. Myślę, że można by to jakoś inaczej rozwiązać. Nie mam pojęcia jak konstrukcyjnie, ale może, myślę, że można by było. Zresztą na pewno można by było. Więcej poduszek i strap, ale tak to bardzo wygodny but, ja mega polecam. Tutaj poduszki jakościowo lepsze, nie ma strapa. Jedyne, do czego mógłbym się doczepić, to że but jest high'em, nie low'em. Oczywiście ja wolę lowy. Lowy prawdopodobnie też w końcu się pojawią na kanale, ale jeszcze ich nie mam, więc się nie wypowiadam. I no mimo to, że to są highe, to jednak za wygodę punkt poleci tutaj i mamy już dwa do dwóch. I ostatnia kategoria, ochrona rozklekotanych stawów. I tak, mamy tutaj lepszą trakcję, wyższy but, tutaj mamy lepszą amortyzację.
I szczerze, oba buty nie są jakieś genialne, jeśli chodzi o lockdown stopy. Mimo że tutaj jest ten strap, tutaj ten but jest troszeczkę wyższy, to jeśli chodzi o lockdown, to nie są to jakieś top tiery, więc tutaj zadecyduje, kto ma więcej punkcików na początku. To ten jest wysoki, dodatkowo ten ma lepszą trakcję, więc po prostu punkt damy tutaj i Pumy M B zero jeden wygrywają trzy do dwóch. I teraz kilka słów podsumowania, moi drodzy. Jeśli chodzi o to porównanie, to na outdoor bezdyskusyjnie Pumy M B zero jeden, ponieważ to się szybko zniszczą. Jeśli chodzi o halę, tu już zależy od preferencji, ale to jak zawsze ja osobiście wziąłbym Pumy M B zero jeden i uważam, że też, i uważam, że też są bardziej uniwersalne, chyba że ktoś koniecznie chce mieć buty typu low, no to wtedy wiadomo, to nie dla niego buty, ponieważ nie są to buty typu low. Ale jeśli komuś to wisi, to na pewno Puma M B zero jeden. Tutaj też kierowałbym się w stronę freaków, jeśli po prostu uważasz, że potrzebujesz poduszek, bo niektórzy tak mają, że wszystkie amortyzacje piankowe są ble i trzeba grać w poduszkach. To wtedy też tutaj idziemy i nie ma gadki. Więc to są akurat proste decyzje. Czy coś jeszcze powoduje, że bierzemy freaki? Chyba to, że lubimy Giannisa. No i to jest ogólnie jedyna opcja, więc ja i na halę, i na outdoor wziąłbym Pumę M B zero jeden. Tu tych na pewno nie wziąłbym na outdoor, a na halę też czasami bym wziął, bo są spoko, ale ja osobiście, bo nie jestem gigafanem poduszek, jakiś takim, że muszę mieć poduszki, bardzo je lubię. Uważam, że lepiej amortyzują niż pianki, ale nie są niezbędne mi do życia, a ważę sto sześć kilo. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie, że trzynastego sierpnia w sobotę Buty Nie Grają one x one Tournament. Link w opisie, wbijajcie, grajcie, zostało parę wolnych miejsc. No i cóż, do zobaczenia w przyszłą sobotę. Nara!